Wreszcie twórcy zaprezentowali nam mały sneaky peek tego, co nadchodzi w nowym sezonie. E, Ja już generalnie miałem okazję grać we wcześniejszy e, przegląd, który odbył się, nie wiem, dwa miesiące temu, jakoś tak. E, Pewnie część z was tak samo mm, miała okazję. E, Teraz wiem, że większość osób, które mają dostęp, to są jacyś content kreatorzy generalnie, ale wiem, że inne osoby też mogły się o to starać, bo kilku znajomych gdzieś tam pogrywa w te e, testy do tego nowego sezonu. E, Pokrótce coś tu opowiemy, co się pozmieniało. E, bardziej skupimy się gdzieś tam na broniach, e, jakie nowe tryby. Co tu dalej? Mm, a może w sumie od czego zaczniemy? E, przede wszystkim awatar e, kobiety się zmienił. Mamy nową twarzyczkę dodaną, jeśli chodzi o takie rzeczy. Yy, inaczej jest trochę layout tutaj em, rzeczy poukładany, e, jeśli o to chodzi. Em, co dalej? Tu raczej wszystko wygląda tak samo, jeśli chodzi o storage, tu się nic nie pozmieniało. Mm. Zmieniły się na pewno ikony naszych e, odznak, naszej rangi, e, także to na pewno tam na zmianę taką wizualną. E, Nie wiem, jak to wygląda tam w dalszych, e, ale raczej każdy jest zmieniony trochę. Tu możecie jeszcze w rogu zobaczyć, e, jak zmieniły się, jak, jakie to zostały dodane e, nowe ozdoby, jakieś odznaki, e, hero jakiś, e, to pewnie chodzi chyba tylko o, o tło, tak? Z tego co rozumiem. Nie wiem, jeszcze nie odblokowałem, za mało punktów, ale jak mi się to uda, to, to dam wam też znać. Em, To jeśli chodzi o tyle, mamy na pewno tutaj jeszcze jakiś e, nowy wygląd do M P pięć. Taki ładny, taki drewniany, podoba mi się. Podoba się dla mnie. Pusty w środku? Okej. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. E, ładnie to wygląda, ale przechodząc w ogóle do broni. Pierwszy to jest um, A K dwanaście. O, tak się prezentuje. Całkiem fajne statystyki ma. Um, siedemset trzydzieści R P M-ów, także dużo, niedużo. Naprawdę przyjemnie się z tego strzela. E, na pewno będziemy jeszcze więcej e, testować. Zaraz sobie też pójdziemy na strzelnicę, pokażę wam, jak to wygląda. Em, dalej mamy nowy karabin. E, S V T U. E, coś na zasadzie mm, S V D z S K S <laughs> pomieszanego. E, całkiem ciekawa broń generalnie. E, pięć albo dziesięć strzałowa w magazynku. E, zasięg mamy sześćdziesiąt sześć, także no dużo, niedużo. Em, Na ten moment nie przypada mi bardzo do gustu, e, no ale to może też wina mojej celności i, i farta, też może tak być. E, dalej przechodząc, a jeszcze mamy M C X-a, jeszcze jedna nowa broń, bardzo fajne statystyki, e, siedemset R P M-ów, e, no pruje szybko, pruje szybko, ale wystrzeliwuje tą amunicję równie szybko, e, przyjemnie się z tego strzela. Praktycznie wcale recoila, także no jest, jest dobra maszyna. Mm, dalej mamy za to e, dwa pistolety. Jeden tu mamy F pięćdziesiąt siedem. Potężna broń. Szczególnie, że jest na amunicję piątkę i amunicja piątka naprawdę, naprawdę robi robotę, bo y, kamzy piątki potrafią zejść na trzy cztery strzały, nie? Z takiego pistoleciku. Drugą bronią, którą mamy, jest e, G siedemnaście Glock. Mm, też fajnie się strzela, ale to nie jest to, co mieliśmy w przypadku tej wcześniejszej broni, która nazywa się F pięćdziesiąt siedem, ale mamy tutaj jeszcze M czterdzieści pięć A jeden, dosyć taki kultowy, bym powiedział, chyba pistolet. Em, zaraz sobie wszystkie sprawdzimy, także łącznie mamy, przepraszam, sześć broni, e, nowo dodanych, zaraz sobie je sprawdzimy na strzelnicy. Dobra, ustawmy sobie wszystko tutaj na, nie wiem, jakieś piątki, może być matka. Um, nawet niech będzie H L C. Albo nie, nie, dobra, powiedzmy, że to zostawimy. Gitara. Gitara, gitara. I teraz tak, Gun Modding Bench. Um, co, zaczynamy od akacza chyba. Um, gdzie on tutaj jest? E, będę robił bronię tak, jak ja bym sobie zrobił. Na zasadzie nie będę wybierał najdroższych rzeczy, żeby po prostu wam pokazać, jak można zrobić tą broń. No bo wiadomo, jak wybierzesz najlepsze rzeczy, no to wiadomo, że ta broń będzie dobra, tak? Mm, dlatego ja jestem bardziej za tym, żeby sobie gdzieś po prostu pododawać to, z czym mi się gdzieś tam najlepiej gra, e, i sprawdzić, jak mi to idzie. E, tu mamy do wyboru dwa, albo mamy normalnego muzzle brake'a, albo z supresorem. Powiedzmy, że weźmiemy supresor, e, no bo jednak chcemy gdzieś tam um, ciszej pograć. Mamy nowy celownik na pewno. E, Red Dota. Zaraz wam też pokażę resztę celowników, ale to może już na e, innej broni. E, jak to wygląda. E, możemy nawet... I mamy tutaj jeszcze e, jeden Tactical Red Dot Scope. E, też dosyć przyjemny, chociaż dużo ekranu zakrywa. Najpierw wam pokażę ten, e, bo na pewno stanie się metą i wiele osób będzie tym grało. E, jeśli chodzi o tutaj e, stoki, no to mamy w sumie dwa, albo ewentualnie z adapterem. Em, czy to tak bardzo poprawia statystyki? osiemdziesiąt jeden na sześćdziesiąt dziewięć.
Kurczę, nie, a musimy wydać w sumie sporo, sporo więcej. Także chyba bez sensu. Dobra. E, no dobra, dawaj bepeki. Tak to się prezentuje. Mm. Oj. Infinite ammo. Duży ma kopa w górę. Strasznie go znosi. Generalnie w tą piątkę trzeba rzeczywiście trochę przyłożyć, jeśli chodzi o kamzę. Jak dalej? No, jak widzicie, generalnie no przyjemnie się z tego strzela. Sam feeling broni jest całkiem fajny. Duży jest, zobaczcie, jak idzie w ogóle w górę. Eee, rozrzut. Ciężko jest trochę nad tym zapanować. Także no, no wymaga ta broń mimo wszystko, ale jeden z przyjemniejszych generalnie yy, akaczy, jeśli o to chodzi. Tak się to prezentuje. Bardzo fajna broń generalnie. Mi się podoba. Ym, dobra, Gunmodding Bench, dalej mamy M C X-a. Ym, tego możemy się pozbyć, tego możemy się pozbyć. Co tu ma? Mamy jeden w sumie tylko do dodania. E, no i do tego supresor jeszcze. Możemy nałożyć. Tradycyjnie uchwyt. Hmm. Powiedzmy, że ten będzie najlepszy. E, rączki tutaj żadnej nie mamy. Możemy za jedenaście koła e, dołożyć stoka tylko. No i to jest w sumie chyba tyle, co można tu zrobić. E, pokażę wam jeszcze nowy celownik. Tak się prezentuje. O. E, no magazynki, no to wiadomo, standardowe. sześćdziesiąt na przykład. sto sześćdziesiąt koła tu wychodzi. Jakie ja mam ammo? Dawaj bepeki. Nie, nie bepeki, Boże, nie ta broń. Yy, na jedynkach, gitarach.
Tak się prezentuje nowy celownik. Generalnie całkiem fajny, chociaż no dużo zasłania, jakby nie patrzeć, no nie? No, dostał tam, gdzie powinien na pewno, ale dużego skutku by to normalnie nie przyniosło. No tak to się prezentuje. Szybkostrzelność jest całkiem przyjemna, tego no nie można wykluczyć. Całkiem przyjemnie się strzela. Również będzie mocno testowany i myślę, że ta broń akurat długo zagości u większości osób. Przechodząc dalej, mamy to S V T U. Tutaj zmian dużo nie możemy zrobić. pięć albo dziesięcioslotowy magazynek. Reszta podobna do Mosina, jeśli chodzi o właśnie jakieś adaptery, nie adaptery, tłumiki. Wygląda to wszystko tak samo. Whatever, załóżmy cokolwiek. Mamy podstawowy uchwyt na celownik do Mosina trzy i pół, albo możemy założyć ten z szyną. I do tego mamy teraz do wyboru dwa nowe uchwyty pod, e, pod lunety. Mamy tak, standardowe było trzydzieści milimetrów i tutaj się zmieniło to, że mamy celownik dwadzieścia razy. Także yy, tak, jest to szaleństwo trochę. Cenami na ten moment jakoś bardzo bym się nie sugerował, no bo wiadomo, są tylko playtesty, także no różnie to wygląda. Yy, S N B-ki, yy, siedem N trzydzieści siedem, także yy, tak się prezentuje ta broń. Mamy potężnego skopa. Naprawdę potężnego skopa. E, tutaj jest przybliżenie dwadzieścia na sześć, sześć i pół na dwadzieścia. Także jest gigantyczne. Jeśli chodzi o takie dystanse, nie wiem, trzydzieści czterdzieści metrów, to nawet mierzenie z tego sześć i pół jest strasznie bliskie. Jest strasznie bliskie. Ciężko też nad tym zapanować celownikiem. Mieliśmy kilka gier, jak biegałem, już sobie testowałem na wczorajszym live'ie i naprawdę ciężko było wycelować w coś. Jak się rusza albo ty się ruszasz, strasznie te celowniki pływają. Ale na nową mapę, którą też będziecie mogli zobaczyć, no myślę, że się nadadzą na olejkę. Jak ktoś lubi tam grać, to tak samo.
Dwa strzały, jeśli chodzi o e, Kamzę piątkę. Przynajmniej na tym dystansie. Tutaj też. Tutaj już mamy trzy. Jeszcze nie przybliżałem jak coś. Dalej jesteśmy na sześć razy. I tutaj też weszły dwa strzały. Także no jeśli się wyceluje, to jest git, ale różnie bywa z tymi celownikami, szczególnie jak się coś dzieje. No tak wygląda scope razy dwadzieścia, no nie? Łącznie mamy zerowanie na trzysta aż dodane. No i leci, no praktycznie w punkt, mimo że ile my tam mamy? sto metrów, tak? Na ostatnim tym. To ciekawe. Tak się to prezentuje, ale przejdźmy do workbencha. Ym, bo dalej mamy dodany jeszcze Start Assembling. Dalej wybieramy to. Mamy trzydzieści cztery milimetry uchwyt i tutaj możemy wybrać cztery szesnaście scope'a, który myślę, że będzie trochę częściej grywalny. Pyk, pyk, pyk. cztery szesnaście i tu jest szesnastka. No wiadomo, jest trochę dalej, ale jest na tyle przyjemnie, że e, no fajnie się e, z tego celuje. Chociaż mam wrażenie, że ten celownik dużo bardziej pływa, szczególnie jak się ruszamy, niż ten, który testowaliśmy przed chwilą. Jakoś mam wrażenie, że inaczej się przez to patrzy, inaczej się z tego celuje. Muszę sobie nawet na live, który też będzie dzisiaj, przetestować, jak się będzie z tego strzelało. Mamy jeszcze trzydzieści cztery milimetry, tyle, że z górnym, e, z górną podkładką, tak jakby, i bocznymi, więc tutaj możemy sobie dalej wrzucić cztery szesnaście, ale możemy również wrzucić jakiś dowolny inny celownik, nie wiem, refleksa. Tutaj sobie możecie P H dodać, a tutaj możecie sobie dodać e, jeszcze jednego refleksa. Na przykład. Czyli mamy cztery szesnaście. Tak to się prezentuje. Mamy P K refleksa.
Mamy kropeczkę, trochę staminy i jakby nam tego było mało, to mamy jeszcze triangle reflex. Także dla każdego coś dobrego, można grać takim oto dziwolągiem. Po czemu by nie? Ale mamy jeszcze do sprawdzenia mm, pistolety. G siedemnaście C, e, magazynek może być nawet pięćdziesiąt, jeśli byśmy bardzo tego chcieli. Mm, dalej możemy sobie założyć e, the accessories, tak, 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 będą usunięte. Bardzo ładnie to wygląda swoją drogą. Yy, inny celownik, wiadomo, akcesorium jakieś, proszę bardzo. I mamy pistolecik. Teraz mamy na czwóreczkach. No piątkę na pewno trzeba trochę postrzelać. Rozrzut jest niesamowity, jeśli o to chodzi. Na Infinity. Oczywiście bania banią, także no tego się nie ten, ale jeśli chodzi o kamzę samą w sobie, no trochę trzeba było postrzelać. W każdym razie um, weź go wyrzuć. Um, dalej. Jeszcze kolejny pistolet. M czterdzieści pięć A jeden. Tu mamy tylko magazynki siódemki. E, tutaj nic w sumie więcej do zmiany jakoś nie ma. Nawet nie możemy um, dodać sobie żadnego celownika, czyli no taki trochę zapychacz, jakby okej, dodane, tylko po co? Na apeki. No i proszę bardzo.
Hmm. No okej. Pewnie często będzie na skawach, tak obstawiam, ale wątpię, że ktoś będzie go używał do normalnej gry. Poleż sobie tutaj. Um, I ostatni pistolet, no, który to troszkę skradł serduszko, nie tylko moje. Magazynek dwudziestka. Możemy sobie założyć celownik do tego jakikolwiek. E, nie wiem, załóżmy na przykład refleksa. E, akcesorium, wiadomo. Um, tutaj w sumie nic więcej nie możemy chyba zmienić. Nie. Także tak to się prezentuje. Um, ammo, ammo, ammo. Mamy piąteczki i mamy normalnie czwórki. E, jeśli chodzi o piątki, mamy piąteczki załadowane i trzy strzały. Dużo więcej. Ale na blisko, w klatę ta broń jest naprawdę solidna. No wiadomo, na daleko to na daleko, to pewnie dużego tutaj zniszczenia nie zrobimy przeciwnikowi, chociaż jak na pistolet, e, no to trochę robi. Ale rykoszet poszedł. Znaczy ja bym dostał. Tak się to prezentuje. Ale jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać. Jeśli mamy snajpę z naszymi pięknymi celownikami, to rzecz, która wygląda świetnie po prostu. E, wciskając sobie trójkę na zmianę na pistolet, wygląda to tak. Pyk, pyk. Ktoś podbiega. Naprawdę świetnie to wygląda. Jest miodzio. Jeśli o to chodzi, mi wizualnie to skradło serduszko gdzieś tam, no bo kurde, jest taki efekt jednak yy, szybkiej zmiany, nie ma tego wymiany broni i tak dalej. Ładnie to wygląda, yy, z każdą bronią to działa. Yy, już testowałem z jakimiś S J-ami, S V D, także fajnie się to prezentuje, widzisz dalej sobie tą broń, a jednak ta wymiana jest taka dosyć szybka, jakby nie patrzeć. Myślę, że często ludzie będą z tego korzystać.
No i mamy konkurenta dla Digla, myślę. Myślę, że mamy konkurenta dla Digla. To było tyle, jeśli chodzi o strzelnicę. Przechodząc dalej, są jakieś takie małe zmiany, wiadomo, kosmetyczne, jakieś dodane okularki, jakieś odznaki, nieodznaki. Proszę bardzo, można okularki mieć teraz. Buciki zmienić, no co kto lubi, no nie, jakby można. Jedną z takich zmian, która też mi się podoba, to na przykład automatyczne obracanie przedmiotów. Jest to również w grze, jak już jesteśmy in-game na polu bitwy, ale również jak jesteśmy w storage'u, przenosimy sobie elegancko, fajnie, zmienia się do miejsca, wiadomo, tu nie działa, ale to już ładnie, pięknie, nie muszę nic klikać. Proszę bardzo, teraz R. Pasuje. Fajną zmianą też jest to, że jeśli mamy dwa magazynki, mamy kamzę, ona jest cała wypełniona, łącznie tu mamy magazynek na przykład i wymieniamy ten magazynek, to nam ta postać podmienia magazynki i już nie ma wyrzucania, wypluwania tego na ziemię. Jest to ułatwiacz taki, nie musisz szukać, gdzie tu padło, w krzaki, w teksturę się zapodziało, tylko normalnie on sobie wymienia te magazynki. Trwa to normalnie, nie ma tam jakiegoś dłuższego, krótszego czasu. Także, także to na pewno na plus. Yy... Tak, tu jakieś pierdoły do odebrania, whatever. Jeśli chodzi o dalsze nowości, no to mamy na przykład mapę Northhide. Będziecie mogli ją zobaczyć po prostu w kolejnym odcinku, który się pojawi na YouTubie. Tam też właśnie będzie trochę biegania, sprawdzania tych różnych lokacji. Mapa jest świetna jak dla mnie. Jest połączeniem Wolejki trochę z Armory i w sumie z głównym centrum, czyli hotelem na środku, gdzie jest coś na styl T V Station takiego, powiedzmy. Naprawdę, naprawdę fajnie się tam biega. Ale to mówię, zobaczycie sobie później. Forbiddena mamy zablokowanego. Mamy tutaj jeszcze solo opsy. To dopiero też będzie testowane, na pewno pojawi się z tego oddzielny odcinek na YouTubie. Mamy tutaj jeszcze jeden tryb, Team, Team Elimination, chociaż nazywany tutaj Team Deathmatchem, czyli no klasyczny po prostu tam czterech na czterech, tak? E, wygrywamy rundę i, i tyle. Mamy określone layouty broni, na przykład e, w pierwszych rundach pistoletówka, później jakieś S M G, dalej jakieś A K i tak dalej, i tak dalej, M cztery. E, wcześniej było to z gotowych layoutów, teraz jeszcze nie wiem, jak to wygląda, dopiero będziemy mogli sobie to sprawdzić. E, był jeszcze jeden jakby właśnie deathmatch, którego tutaj widzę, że nie ma do wyboru. On był na zasadzie e, po prostu ciągłego strzelania o liczbę punktów, no nie? Czyli giniemy, odradzamy się, od razu rura i po prostu ten, kto pierwszy zdobędzie, nie wiem, pięćdziesiąt punktów, wygrywa. I tam było po prostu co, co ileś czasu, nie wiem, czy, czy to było co, co czas, czy co ilość zabitych, jakby zdobytych punktów, zmieniały się po prostu sprzęty. No nie, też mogliśmy sobie wybrać, że na przykład właśnie przez pierwsze, nie wiem, dajmy na to dziesięć killi, gramy tym pistoletem, później po dziesięciu zamienia nam się na M P pięć i tak dalej, i tak dalej, to nie? Ale chyba z tego odeszli, albo tutaj dali tylko to, może my w oficjalnym sezonie będziemy mieli dwa tryby do sprawdzenia. A propos jeszcze solo opcja, bo mi się przypomniało, jak sprawdzałem w tym wcześniejszym yy, właśnie sezon piku, yy, sneaky piku, yy, to yy, próbowałem wejść na solo, nie dało się. Czekałem łącznie dziesięć minut, nie wrzuciło mnie na żaden serwer. Dałem najpierw sobie piątkę, później szedłem coś zagrać. Wróciłem jeszcze raz, pięć minut, nic. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Na pewno też będziecie wiedzieć. No i dobra, jeśli o to chodzi, to chyba tyle z takich najważniejszych rzeczy. A, coś, co może was jeszcze zainteresować. Mamy na pewno y, zmienione case'y. Mamy za tysiąc punktów y, tę elitę albo Basic Elite za pięćset, y, czyli ilość jakby się nie zmieniła. Nie wiem, jak to wygląda kwotowo, bo mam to zablokowane, nie jestem w stanie sprawdzić, y, ale teraz nie liczy się to tylko do case'a, ale są też sto pięćdziesiąt miejsca w storage'u, yy, sprzedaż plus sześćset, yy, wystawianie dwadzieścia na raz, yy, case to wiadomo i jeszcze na klucze piętnaście yy, slotów, czyli pięć na trzy, naprawdę wielki. Yy, zresztą możecie go zobaczyć tutaj, tak to wygląda. O, bo ja już też jakby mam to odebrane. Jeszcze jedna rzecz, która może was zaciekawić, albo na pewno was czeka-, ciekawi. Yy, kontakt, Randall Fisher i jak możecie się domyślić, e, Thermo. Thermal Scope. Wczoraj był niespełna cztery miliony siedemset do kupienia. Dzisiaj nie wiem, k-, sprawdzam razem z wami. Jest to cztery miliony pięćset. cztery miliony pięćset do kupienia jest teraz Thermo. Y, jak wygląda? Czy coś się pozmieniało? Jeszcze nie wiem, bo no niestety mam dwa miliony. Chociaż dzisiaj powinienem dostać, em, trzy miliony właśnie, które dostałem. Przyjmujemy. Czyli wychodzi na to, że mogę sobie już na termo pozwolić. Może nie będę miał się w co ubrać, ale będę miał termo. Yy, na pewno przetestujemy na live'ie, także wpadajcie. Yy, na ten moment to by było tyle. W kolejnych filmach nowa mapa, solo tryb będziemy sprawdzać. Do usłyszenia, trzymajcie się.